Co zrobić, gdy obawiasz się zwrócić uwagę pracownikowi, na przykład gdy zrobi coś w niewłaściwy sposób? Po pierwsze, zastanów się, dlaczego i czego się obawiasz. Czy obawiasz się tego, że pracownik, nie wiem, strzeli focha ostentacyjnie, a może obawiasz się tego, że się zwolni, a może jest jakiś inny powód? Zastanów się dobrze nad tymi pytaniami, ponieważ od tego będzie zależało, co zrobić dalej. Po drugie, jeżeli już masz odpowiedzi, o których mówiłem wcześniej, zastanów się, przypatrz się, czy przypadkiem pracownik tobą nie manipuluje. Czy nie jest tak, że jeżeli ty zaczynasz mówić o jakichś niewygodnych tematach, no to pracownik mówi, ja tu nie muszę pracować. Ok? Albo coś w tym rodzaju. Bo jeżeli tak jest, to oznacza, że twój człowiek tobą manipuluje. I to jest duży problem. To jest duży problem dla ciebie, to jest duży problem dla tej osoby i to jest duży problem dla zespołu i całej firmy. No bo jeżeli pracownik tobą manipuluje, to inni na to patrzą. To jest w kontekście zespołu. Jeżeli pracownik tobą manipuluje i trzyma cię w szantażu, no to ty nie możesz wykonać specjalnie żadnych ruchów, a to blokuje firmę, to blokuje jej rozwój, często to blokuje też przychody. Więc to jest bardzo ważny element, żeby zauważyć, czy przypadkiem pracownik tobą nie manipuluje lub cię nie zastrasza lub nie szantażuje. Po trzecie, zastanów się, czy przypadkiem ty tego nie robisz, to znaczy, czy przypadkiem ty nie manipulujesz, nie szantażujesz, nie mówisz, no bo mogę cię zwolnić, albo nie musisz tu pracować, albo co jeszcze gorsza, no jest kilka osób na twoje, na twoje miejsce. No oczywiście w dzisiejszych czasach w różnych branżach nie jest to takie oczywiste, natomiast znam firmy, gdzie takie stwierdzenia padają. I co to oznacza? Oznacza to, że pracownicy patrzą na nas i uczą się. Więc jeżeli ja będę manipulował moim człowiekiem, będę go tam próbował zastraszyć, będę próbował w jakiś taki nieadekwatny sposób na niego wpłynąć, no to prawdopodobnie on zacznie robić to na mnie i wtedy mamy taką gierkę, zabawę, no kto będzie szybszy, kto będzie lepszy i kto komu przywali. A w ogóle nie o to nam chodzi. Chodzi nam natomiast o to, żeby rozmawiać z pracownikami na bazie faktów. Więc jeżeli zauważysz u siebie jakieś oznaki manipulacji, zastraszania, szantażowania, to absolutnie natychmiast przestań to robić. A ja już za moment podpowiem Ci, co możesz zrobić w zamian za to. Jeżeli szczerze odpowiedziałeś sobie na te pytania, o których wcześniej mówiłem, no to spokojnie możemy przejść dalej. Łap trzy kroki, które warto, żeby postawić, żeby przestać się obawiać, a pytanie, czy trzeba przestać się obawiać, albo żeby po prostu łatwiej nam przychodziło przekazywanie trudnych informacji, zwracanie uwagi pracownikom. Krok pierwszy. Zawsze przygotowuj się do rozmowy. Co mam na myśli? Zapisuj, co chcesz powiedzieć. Ja osobiście, mimo że przeprowadzam bardzo dużo takich rozmów, przygotowuję ludzi w różnych organizacjach, czy to przedsiębiorców, czy kierowników, do trudnych rozmów z pracownikami, do rozmów korygujących z pracownikami. Za każdym razem zapisuję sobie, co chcę powiedzieć. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że w stresie, a to jest stresująca sytuacja, mogę zapomnieć, mogę pomieszać, co chcę powiedzieć i zrobi się bałagan. Po drugie dlatego, że kiedy sobie przetrenuję, co chcę powiedzieć, na jaki temat chcę rozmawiać, to druga strona będzie miała dużo większą trudność, żeby mnie wybić z rytmu, żeby mnie wybić z tematu, żeby może po prostu trochę pokluczyć, szukać tematów zastępczych. Kiedy jestem przygotowany, to to będzie dla drugiej strony bardzo trudne, a ja będę spokojniejszy w tej rozmowie. Krok drugi, bardzo fajny, prosty, choć wiem, że niełatwy.
Używaj metody F U O. Metoda F U O to trzy literki. F U O. Jest to akronim od trzech słów. Fakty, uczucia, oczekiwania. I na czym ona polega? Polega na tym, że kiedy rozmawiam z pracownikiem, no to po kolei przedstawiam najpierw fakty, później jak ja to odbieram, jakie są moje odczucia, a później czego oczekuję od pracownika. I weźmy sobie taki przykład. Załóżmy, że pracownik w moim sklepie korzysta z telefonu i tam przegląda Facebooka, kiedy wchodzą klienci. Gdybym chciał porozmawiać z pracownikiem na ten temat, no to jaki będzie fakt? No fakt będzie taki, słuchaj Piotr, zauważyłem, że bez żadnej oceny, bez żadnych wstawek przeglądasz Facebooka, gdy wchodzą do sklepu klienci. To jest fakt, trudno z tym dyskutować, jeżeli to zauważyłem. Dwa, odczucia. Ok, w związku z tym czuję się oszukany, czuję się rozczarowany, czuję się lekceważony, ponieważ rozmawialiśmy na ten temat już kilka razy. Oczekiwanie? Oczekuję, że będziesz korzystać z prywatnego telefonu i przeglądać Facebooka tylko i wyłącznie na przerwach, które będziesz spędzać poza biurem, poza tą przestrzenią, gdzie wchodzą klienci. Zobacz, krótko, rzeczowo powiedziałem, jaki widzę problem, jak ja się z tym mam, jak to odbieram i czego oczekuję. Bardzo prosty model, czasem trochę trudny do wprowadzenia dla osób, które są przyzwyczajone, że owijają w bawełnę albo że opowiadają niestworzone historie, dlatego przesłuchaj sobie kilka razy ten przykład, ok, i wdróż to w życie. Używaj metody F U O, która pozwoli Ci skupiać się na faktach. I krok trzeci. Pamiętaj, że trudne rozmowy, zwracanie uwagi pracownikowi nigdy nie jest komfortowe. Ja zajmuję się tym zawodowo już od kilkunastu lat i taka sytuacja nigdy dla mnie nie jest komfortowa. Zawsze czuję jakiś niepokój, obawę, co się wydarzy, jak to będzie, czuję napięcie emocjonalne. Niektórzy mówią, czuję stres, przejmuję się tym. To jest naturalne, to jest normalne. Natomiast jeżeli będziesz pamiętać o tych dwóch poprzednich punktach, czyli przygotuj się do każdej trudnej rozmowy i zastosuj model F U O, to będzie Ci dużo łatwiej. Natomiast oswój się z tym. Zwracanie uwagi pracownikowi nigdy nie jest łatwe, nigdy nie jest miłe, nigdy nie jest przyjemne. No chyba że ktoś jest psychopatą, no to dobra. Ale zakładam, że ani ty, ani ja nim nie jesteśmy, więc to jest naturalne, że będziemy czuć dyskomfort. No ale taka nasza rola przedsiębiorców, kierowników, niestety w naszej roli trzeba to robić. Nie tylko chwalić, ale również zwracać uwagę naszym ludziom. Przechodząc do podsumowania, pamiętaj, że jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to koniecznie daj lajka, zasubskrybuj mój kanał, wtedy będziemy na bieżąco w kontakcie. A jeśli uznasz, że jest materiał na tyle ciekawy, żeby puścić go dalej, to udostępnij go swoim znajomym, przedsiębiorcom, kierownikom, daj im możliwość, żeby posłuchali. Mnie tym samym pomożesz w tym, żeby dotrzeć do większej liczby osób, która może być zainteresowana moimi treściami. Tymczasem bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć!